Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu rewelacyjne, jak na ten metraż i w rewelacyjnej cenie, mieszkanie na Pradze Południe, na osiedlu Majdańska, w niskim budynku, budynku z cegły, idealnie zrobionym, gdzie wyremontowana jest elewacja, klatka schodowa, piwnice oraz części wspólne, również instalacje. I jak na swój rozkład dziewiętnastometrowego mieszkania jest naprawdę idealny. Tu mamy kuchnię w przedpokoju, ale odpowiednio głęboko, nie przeszkadza nam przy przechodzeniu do pokoju. Tutaj mamy łazienkę z W C. Również odpowiedniej wielkości, jak na metraże tego typu mieszkania, mieści się spokojnie pralka. I tu mamy pokój. Z wyjściem, co już szczególnie rzadkie przy metrażu dziewiętnastometrowym, na balkon. Mieszkanie ciche, z widokiem na niewielkie budynki, na czwartym piętrze w czteropiętrowym budynku. Jak wspomniałem, budynek całkowicie po remoncie. Również mieszkanko jest w dość dobrym stanie, można wprowadzać się bez większych inwestycji. Cena mieszkania sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Jest to cena ostateczna, nie podlegająca negocjacji. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jesteśmy encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Nie ma mieszkań w tej cenie. Zapraszam do oglądania.